Martyna, czy my umarliśmy właśnie teraz?
Tak, Luferku, umarliśmy.
Co? Ty serio? Smolak, usiądź. Smolak, ale to nie twoja wina.
Tak nie miało być.
To nie miało być, to, to co mogłeś zrobić, co?
Nie wiem, cokolwiek innego, ale nie tak to się miało skończyć.
Ale to nie miało tak się skończyć.
Nie rób tego, Jolo, proszę, nie płacz. Wszystko będzie dobrze.
Mogłem, mogłem wam nie dawać tego samochodu. To nic się nie stało.
Robiłam co w mojej mocy, przepraszam.
Ech.
Dobra, ale co możemy teraz zrobić?
No musimy wybrać.
Ja się na to zgadzam. Ja chcę.
Ja tak samo.
Czyli tylko ja i Smolak jesteśmy za tym.
A, no dobra.
Nie no, ja też, ja też.
Ja też.
Ja też.
A, ja też.
Ale ja chcę to zrobić. Ja chcę to zrobić i...
Nie, stój, ja to zrobię. Koniec, ja to zrobię.
Ja
To była moja wina, to była...
Chłopaki, musicie... Chłopaki, może, musicie się teraz kłócić?
Jezu, to była moja wina, więc... Ja muszę to zrobić, tak?
Ale kłótnie to chyba teraz nie są wskazane.
Hej, witajcie. Ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft w domu. Dzień dobry, kochani. dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagrywamy kolejny odcinek z Minecraft w domu i uwaga. Martyna żyje. Martyna żyje, jest wszystko ok. Tak, jest wszystko ok, ale jest jeden problem, który się narodził przez ten wypadek i o tym powie no, Marysia, która ją operowała.
Mm, Martyna niestety ma dwie niesprawne nerki i musi mieć jedną z nich operowaną.
Tak, kochani, i no, uaktywniła się trochę lista osób chętnych, które chcą oddać e, Martynie nerkę i no niestety teraz mamy problem, bo za...
No, a gdyby nie ja, to by w ogóle tego nie było.
Bo...
Ale ty też nie jesteś w dobrym stanie, tak?
I co z tego?
Chłopie, ty dopiero co wyszedłeś ze szpitala, chcesz oddać...
Ale kurde...
No, no co kurde?
Ja się nie liczę. Ważne, żeby ona przeżyła.
Chłopie, ty jesteś po ciężkim wypadku, nie wiadomo jakie są twoje, w stanie twoje nerki.
No, Mati ma rację.
To zrobi mi się badania, sprawdzimy te nerki, zobaczymy, czy się nadają. Jeśli się
Nie ma
Ale mało czasu jest!
nadają od razu.
czasu na to.
Nie ma czasu.
Na nic nie ma czasu.
Ale nie rozumiesz, że każdy z nas ma raczej zdrowe nerki, obie, i każdy z nas może oddać swoją.
Nikt z nas nie, nikt z
No, dlatego zrobię to ja.
Dopóki mamy zdrowe.
nas nie pali, nie pije, zawsze się zdrowo odżywał i mamy zdrowe nerki. A ty byłeś po operacji, jesteś świeżo po operacji, będziesz jeszcze bardziej wykończony.
Mogę się wymęczyć do śmierci, bez różnicy mi to, szczerze mówiąc. Ja po prostu chcę, żeby Martyna żyła.
Będzie żyć. Na szczęście się udało. Napiszcie, kochani, komentarz. Udała się operacja, to przypniałem wam serducha, a potem po operacji, jak to leżała z godzinę dwie, to zaczęła się jedna z nerek wylewać i ona musi zostać usunięta. Nerki mają fu- funkcję taką, że one przeczyszczają to, co jest w organizmie, ogólnie przeczyszczają wszystko. I na przykład jak, jak ktoś pije alkohol i jest pijany, no to wtedy najbardziej pracują nerki, no bo one muszą wyczyścić organizm z alkoholu i tak dalej. No i niestety żaden, no żadna z nerek nie jest w dobrym stanie, są dwie w tragicznym stanie, ale jedyne, co ją może uratować, to operacja nerki, która zostanie podarowana przez nas, bo nie może być operowana tak, tak mi mówiła Marysia.
Tak, dokładnie.
Nie może Martyna być operowana w taki sposób, że usuną jej jedną nerkę, bo można żyć bez jednej nerki, ale musi być jedna sprawna. Musi mieć od razu zamienioną, a są listy, gdzie się czeka na nerki, ale ona jest nieskończenie długa, ta lista i niestety nie, nie, nie będzie Martyna mogła czekać, tylko musimy od razu, od razu podjąć decyzję, kto...
Ale to ja mogę jej oddać. W końcu coś mi w końcu w życiu wyjdzie, bo no chociażby ta ściana, co wam upadła, albo jak wrzuciłem tą kosiarkę. No to w końcu no będzie pierwsza rzecz, nie?
Ech, nie mówię wam, że to jest bez sensu, no.
Ale ja jestem z was najmłodszy, moja nerka będzie najlepsza.
A. Ja...
Dobra! Generalnie taki jest plan. Pewnie jak zauważyliście, pod moim tyłeczkiem jest coś takiego. Prawda?
Co to na Teo jest?
To jest maszyna losująca. Generalnie taki jest plan. To jest tak około sto do dwustu karteczek z naszymi imionami.
No. No.
Każde jest porówne. Posłuchajcie. Każdy z nas będzie naciskać guzik i wtedy wylosujemy karteczkę z naszym imionem. Znaczy jednego z nas imionem. I najwięcej karteczek, które właśnie dostaniemy, to na przykład jeśli będzie najwięcej luferków, to luferek oddaje nerkę. Jeśli będzie najwięcej mnie, to ja oddaję nerkę. Jeżeli będzie Smolax, to Smolax oddaje nerkę.
A ja nie chcę żadnego losowania, ja chcę po prostu oddać tą nerkę i koniec. Ja tam jadę.
No to zróbmy to! Teraz.
Słuchajcie, Marysia już pojechała do tego, bo my się już tutaj kłócimy dobre za dwie trzy godziny, bo musi ta operacja już zostać dzisiaj przeprowadzona, więc... E...
Naprawdę, weźcie się zgódźcie na to. Kto się zgadza na to, żebym ja miał operowaną...
Lufer, nie!
Cicho! Żebym ja operował.
Lufer, ale wiesz, że to tak nie działa.
Dara, kto jest za? Za tym, żeby ja został.
I widzisz, każdy po prostu chce dać nerkę, więc losowanie będzie najlepszym wyjściem.
Ja jestem za. Jolo, ty jesteś najmłodsza, ty nie powinnaś nawet brać udziału w takim losowaniu.
I co z tego? I co z tego?
No to w takim razie...
To dyskryminujesz młodszych?
Nie wiem, zobaczymy.
Bloki, ona jest z pięć lat młodsza od nas. No kurde, to jest dziecko prawie.
No ale nie głosuje, no jaki problem?
Dobra, losujemy, ja pierwszy, odsunąć się.
No oczywiście, że to jest głupie, żeby Jolo brała w tym udział, przecież ona jest taka młoda.
No to jak będzie Jolo,
Ale chcę pomóc!
A tam...
to druga osoba po niej.
No ale chcę losować, chcę losować, no przecież chyba lepiej to wyjdzie, jak zalosujesz
No o dobra, odsuńcie się, Jolo nie
Dara,
dla mnie jak...
będzie brała.
kto jest za tym, żeby Jolo wykluczyć to totalnie z losowania? Ja jestem za. Ja.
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 Ach, niech będzie ja.
No i fajnie.
Niech będzie.
Jesteś za młoda, Jolo,
Dobra, no to odsunąć się, ja
I
to dla, dla
pierwszy.
co z tego?
twojego dobra.
Odsunąć się. Loki, idź stąd.
Dobra, to po kolei.
I... O, dobra, ja pierwszy.
Jak, jak, kogo wylosowałeś?
Nie powiem. To jest sekret, na samym końcu mówimy.
Ech, dobra. Teraz ja. Jest. No.
To moja kolej.
Dobra, ja wezmę. Albo ty. No, ja wziąłem. No, teraz ty młody.
Dobra.
Napiszcie, kochani, kto powinien w tej o, tą operację, kto się powinien podjąć tę operację. Każdy bez wyjątków pisze komentarz teraz. Póki nie zostanie podjęta de- decyzja, każdy pisze, kto według was powinien zostać operowany. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Macie?
Mm.
Mhm.
Tak.
A.
Dobra.
No to znaczy cztery mówimy. Trzy, cztery.
Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Mhm.
Nie, po kolei powiedzmy, okej?
No dobra.
Dobra.
Bo i tak siebie nie zrozumiemy, nie będziemy wiedzieli, wtedy będziemy wiedzieli, kto, jaka jest większość, dobra?
No dobra.
Mhm.
No.
Dobra.
Dobra, więc kochani, zostawcie teraz łapkę w górę, dlatego że ja chcę się poświęcić. dziesięć tysięcy łapek w górę, nagrywamy kolejny odcinek z Minecraft domu. Każdy teraz schodzi na dół i zostawia łapkę w górę. Dobra. Ja mam siebie. Mo- jak możecie mi nie wierzyć, ja wam mogę pokazać kartkę, że jest napisane.
Nie, nie, no okej, okej, dobra.
Dobra, nie trzeba.
Widzę.
Serio.
Dobra, ty Patty?
Mam natka.
Okej.
Jest!
No.
No, ja wylosowałem siebie.
Dobra. Taki.
Ja mam ciebie.
Jest. Dwa głosy na mnie.
A ja mam Smolaksa.
Nie.
No to mamy pata.
Ej, jak teraz?
No to, to wezmę ja ostatnią karteczkę wylosuję po prostu.
Ale Jolo...
No ale, no dobra, może akurat
Wezmę tylko karteczkę.
No dobra.
będzie kogoś z nas miała, no.
Nie? Też nie? Mati Nie. Bloki nie.
Błagam, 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 błagam.
Natek też nie. Mam.
O nie. Powiedz, że ja. Dobra, powiedz, że to ja, powiedz, że to ja.
Mm, To Smolex.
Nie.
Ech, no czyli tak jak mówiłem, tak jak powinno być, tak będzie. Ja spowodowałem ten głupi wypadek i ja oddam tą nerkę.
Świetnie.
Szczerze mówiąc, boję się tego, ale czuję, że muszę to zrobić, bo wszystko
No niestety.
No tak nie powinno być, jesteś
to była moja wina.
Ale to...
operowany, no.
No właśnie, to jesteś po wypadku.
Trudno, trudno, to nie jest ważne. Mówiłem już wam.
Zgodziliśmy się na głosowanie i jest.
Dobra.
No.
Mówiłem wam, że to nie jest ważne. Liczy się teraz Martyna, okej?
Dobra, to je, jedźmy do szpitala, jedźmy do szpitala, dobra?
No.
Dobra.
Dobra, jedźmy do szpitala.
Dobra, tylko Lufer się nie przestrasz samochodu.
A co, co takiego złego z nim jest?
Eee, mu...
O nie, nie mów, że to te.
Eee, no chłopie, mój przecież poszedł na kasację.
Ale wypożyczyłeś go, wypo...
Tak!
No.
Dziękuję ci, Mati!
No wypożyczyłem go, jest, mamy multiple.
Kocham cię! Tak!
Ojeju.
Ła.
Multipla? Serio?
Tak, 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 tak!
Natek, ty nie prowadzisz.
No czemu?
Serio multipla?
Bo nie masz prawka.
To swoje...
No.
Tak, uwielbiam to.
Lufer, mój samochód poszedł do mechanika.
Różowa.
Praktycznie cały przód nie ma po tym wypadku.
Wow.
Serio?
No serio, no co innego miałem wziąć?
Wziąć!
Wziąć!
I ona nie ma fotelika dla mnie!
Wziąć! O Jezu.
Natek, złaź z miejsca kierowcy, już!
O.
No czemu ja umiem nim jeździć?
Nie!
Umiem!
Ej, powiem, nie jest tak źle, ale będziemy się trochę cisnąć, bo trzy osoby z przodu, trzy z tyłu.
To ja chcę na środku!
Mos. Nie, Natek, ty idziesz z tyłu, bo ja nie chcę mieć następnego wypadku.
A nie chcę z tyłu!
Dobra, ja zrobię tak. E, Timothy, Tymoteusz prowadzi, ja z
Hej, Smolax.
Mhm.
najmłodszymi na, na, do, do tyłu.
Nie chcę z nim!
Nie, ja chcę do tyłu. Siadaj na to. O.
O, z boku.
Dobra, każdy wsiadł?
Robię okienka.
Nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. Ej, bloki, bo ja nagrywam, mogę... Ej, czekaj, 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 czekaj. Bloki mogę być z przodu, proszę.
Tak, chodź Krzysiu!
O Jezu, no dobra.
A obok mnie to nie chcesz, tak?
Eee, eee,
Dobra, możecie nie gadać o takich rzeczach, o żadnych miłościach teraz nie gadamy, tylko...
No dobra.
No, ja nie wierzę po prostu. Nie wierzę w to. Multiplo jedziemy. Dobra, prowadź to, to, to Lamborghini.
No, możemy jechać?
Łe, tylko jak coś to...
Bloki. A czy mamy pieniądze na odpłacenie tamtemu rudemu?
To? Jakiemu rudemu?
Naprawdę on tak wolno jedzie?
No sorry, to jest multipla!
O!
No zmień bieg może.
No zmieniłem, że jest na najwyższy!
Jest zmieniony, jest najwyższym teraz.
Uwielbiam go!
Jezu.
O Jezu, serio?
Chyba tak.
Na piechotę byłoby szybciej.
Znowu jadę do ciebie sam. Znowu jadę do ciebie.
Ej, możemy się przesiąść na rowery, będzie chociaż ekonomiczniej.
O, Bloki, patrz, tam się rozbiłeś!
Chociaż tylko jedna osoba ma tutaj humor
Co?
Nie pamiętasz?
dzisiaj.
Mm.
Napiszcie, kochani, komentarz. Jedziemy multiplo, to przypniemy wam serce. Jest szczęście w nieszczęściu. No jest to szczęście w nieszczęściu, no bo Mary Martyna jest... będzie operowana, a nieszczęście, a szczęście to jest to, że po prostu jedziemy multiplo. Więc wy też się troszeczkę, mam nadzieję, że uśmiechnęliście teraz w tym złym okresie. No ale teraz niestety operacja. Teraz niestety czeka nas operacja Smolaksa i Martyny. Naprawdę bym, poje bym pojechał, bym poszedł szybciej na piechotę.
No sorry, no ktoś skasował mój samochód.
Też mi się tak wydaje.
<laughs>
<laughs> Ej, naprawdę, to jest turbowolny samochód!
No to jest multipla.
I naprawdę tylko ten mogłeś wypożyczyć?
No tak.
Ale ten ślimak jest szybki!
Ej, szczerze, jak pobiegniemy, będzie szybciej, nie? Może to przemyślimy.
O, jesteśmy chyba na miejscu.
Nie narzekajcie już. Marudzicie normalnie.
Mortila.
Nie, nie z tej strony jest parking, z tamtej, zawróć.
O.
Nic nie jedzie? Nic nie jedzie, no zawróć. Ale nie, nie tak, mogłeś pojechać. O jest. <laughs> O!
O! A to ja silnik, słuchajcie.
Mati, nie dziwię się, że prawka nie masz.
Nie masz prawa jazdy?
Mam!
Na pewno! S O R. Szpitalny oddział ratunkowy. Ach.
E, wiecie co, chyba już nie wrócimy do multiplą.
Czemu? Co się stało?
Nie ma benzyny.
O, świetnie.
Rudy, Rudy nam dał bez benzyny.
Dawaj, parkuj.
Czyli co, jechaliśmy teraz na oparach, czy co?
Nie wiem.
Dobra.
Uhu! Ale super wycieczka!
Ach.
Super, no. Oj. O.
Ła.
Patrz, jak żeś pięknie zaparkował, ani prosto, ani krzywo. Nijak.
To jest multipla!
Dobra, idziemy do środka, chodźcie. Idziemy. Jezu, gdzie oni są? Ile można czekać? No. Marysia, nie ma nikogo w recepcji. Halo, no. Gdzie oni są? Kochani, napiszcie, czekamy na operację.
Uspokój się.
To przypnę wam oczywiście serducho. Dokładnie tak.
O heja!
O!
A.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień, do, dzień dobry, panie Kubo.
Dzień dobry.
I jak, Lufer, zdecydowaliście, kto będzie operowany?
Tak.
No, niestety ta.
I kto?
No on.
Ja.
Ale Smolak przecież on miał operację.
No i co z tego?
Nie możesz być operowany, jak miałeś wypadek.
Mogę.
Nie możesz, Smolak.
No nie możesz.
Nie, jeśli chcę, to mogę. Mogę. Zezwalam, podpisuję wszystkie papiery, y, przejdziemy badania, sprawdzimy wszystko. Ja będę mógł spokojnie.
Wy się na to zgadzacie?
Nie, ja się na to nie zgadzam, bo było
Nie.
Wygrałem
losowanie.
A.
losowanie.
Ja też nie.
No.
No dobrze, no to chodź, Smolak, zrobimy badania.
Świetnie.
Mogę się założyć, że mu się nie uda. Na bank mu się nie uda.
Ja też.
A wtedy, wtedy, wtedy tak jak było losowanie. Ja.
Lufer, no chyba cię pogrzało.
Mhm.
No nie, no.
Nie no, patrz Mati, bardziej to będzie rozsądniejsze, jeżeli on pójdzie, a nie on.
No.
W sumie...
Patrz, Lufer się bardziej nadaje.
W sumie grupa krwi się zgadza.
No, więc czekamy, słuchajcie. I będziemy jak już sprawdzę jego nerkę. Gdzie on jest?
<gasps> Martyna!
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 Martyna, co ty tu robisz?
Cześć.
Co ty robisz?
Cześć, nie mogę chodzić.
Cześć! Jezu!
Mogę chodzić, wszystko jest w porządku.
Jezu! A jak z nogą? Nie będzie amputowana?
Nie, na szczęście nie będzie, ale mam protezę, ale strasznie boli.
A ty nie widzę.
Lufer, bo ona jest z tyłu, ona jest przez całą nogę przeprowadzona.
Okej, ale ty możesz na pewno chodzić? Weź usiądź!
Tak, mogę chodzić, oj, spokojnie.
Właśnie.
Już sobie radzę. Słyszałam od lekarzy, że podobno Smolak chce oddać mi swoją nerkę.
Tak, tak, tak.
Niestety.
Każdy w sumie chciał, tylko no było losowanie i on je ten.
Ale on był po operacji. Nie powinno tak być.
Ale niestety to był jedyny wybór, inaczej byśmy się kłócili tam dalej w nieskończoność.
W
Do niczego by
No, drugi byłem, drugi
sumie tak.
nie wyszło.
byłem ja, ale no niestety.
Mogliście go wykluczyć tak samo jak mnie.
Ale on jest dorosły, on by nas pobił prędzej niż by się nie zgodził. A ty jesteś dzieckiem, Jelena, ty nie masz prawa głosu teraz. W sprawie operacji nie masz prawa głosu, ale normalnie to masz, bo jesteś no.
Aha. A on...
No nie masz prawa głosu, no.
A on to po operacji. Y, może mu coś się stać, może sobie wyciąć nerkę.
No nie, właśnie dlatego ma badania.
Dlatego są teraz badania. Tak. Dlatego ma teraz badania. Jeżeli nie będzie zdatna nerka, no to trudno. To trudno. Więc czekamy teraz na badania i no wszystko to jest zależne od tego. O! I jak? Zdrowa nerka?
Eee, mm, Smolak zapadł w śpiączkę.
Co?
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 Czemu?
Tak.
Jak to? Jak to w śpiączkę?
No właśnie nie wiadomo jak. Nagle...
Kiedy go badaliśmy, nagle zasnął i nie chce się obudzić i to jest najwyraźniej śpiączka.
No to pewnie dlatego, że łaził cały czas w domu.
O.
Najprawdopodobniej obudzi się za jakiś dzień czy dwa, więc nie martwcie się.
O, a jaka to jest śpiączka?
Dobra.
No to jest półrazowa śpiączka, zdarza się.
Ach. Więc, ladies and gentlemen, tak jak postanowiłem wcześniej, ja oddaję Martynie nerkę. Było losowanie, więc
No dobra.
No dobrze, to, się, to będzie najrozsądniejsze.
Już lepiej niż Smolak.
Lufer, jesteś gotowy?
tak, jestem gotowy.
To chodź na badania.
Idę.
A więc idziemy.
Trzymajcie kciuki.
To Lufer.
Oby.
Będzie dobrze, Lufer.
Okej, lecę. Jak moja nerka jest sprawna?
Jest dobrze, wszystko jest dobrze pod kontrolą.
Jest! Dobra, jest. Kochani, jestem już przebrany.
O
Ah, bo miałem teraz wszystkie badania i tak dalej.
Jezu.
Smolak tam leży, ale jest nadal w śpiączce. On może tam sobie majaczyć, tak mi mówiła Marysia, ale no, no niestety no, nie jest w pełni wybudzony.
Za jakieś pewnie trzy dni się obudzi, coś takiego. Powinna zaraz przyjść Martyna.
Okej, okej.
I zaraz zaczniemy operację.
Okej, dobra, dobra.
Dobrze, panie doktorze, jestem tak jak prosiliście.
E, to dobrze, to zapraszam tam. E, luferku, zamień się.
Okej, dobra. Dalej Martyna.
E, Na pewno nie dacie rady go wybudzić. Może ja spróbuję, może go pocałuję, tak jak w bajkach było.
<laughs> No.
Co? Serio?
To tak niezbyt działa niestety.
Bajek nie oglądałeś?
To tak nie... To tak nie...
A, ale spróbować zawsze można. Możemy próbować wszystkiego, może akurat się uda. Lufer, nie będziesz zły, jak to zrobię teraz przy tobie.
Nie, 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 na spokojnie, na spokojnie. Dla mnie to możecie robić, yy, nawet się całować cały czas. Ale nie, serio? Ty w to wierzysz?
Słuchaj, spróbować czegokolwiek, żeby go wybudzić.
Dobra.
Dziwna ta twoja koleżanka trochę.
Przepraszam, to nie moja wina. I co, działa? Co?
Co?
Jak to?
I widzicie, było mnie słuchać.
Co się stało?
Jak to się...
Ale nikomu ani słowa.
Co się stało?
My mamy dużo pacjentów w śpiączce, a więc serdecznie zapraszamy tutaj.
Ej, nie.
No nie wiem.
Co wy mi zrobiliście? Czy, czy ja miałem coś gdzieś wkładane?
Nie.
Nie, nic nie miałeś wkładanego, nie.
Spokojnie.
O, jesteście wreszcie.
Tak, tak, tak. Ej, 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 Smolaksa wybudziliśmy.
Wreszcie. O.
<gasps> O, Smolax!
No, Smolaksa
Hej.
Jezu, jak dobrze.
wybudziliśmy. No.
Nie, nie straszysz mnie tak.
Ale Lufer wyglądasz.
Więc tak, kochani, wyglądam, tak będę operowany. I trzymajcie kciuki, napiszcie komentarz, Lufer będzie dobrze, to przypnę wam oczywiście serducho, dokładnie tak.
Bu!
Nie przestraszysz mnie, ja cię widziałem kątem oka. Widziałem cię kątem oka.
No tak, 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 tak.
Jesteście gotowi?
Tak, jesteśmy gotowi.
Tak.
No to Marysia was zaprowadzi na stół operacyjny, a ja resztę tam, gdzie będziecie mogli na to w- patrzeć.
O, dobrze, dobrze, no.
Powodzenia.
Bywaj.
Wow. Ej, słyszycie nas?
A, a co on chce?
Nie wiem.
Zaraz, co ty tam mówisz?
Słyszycie nas?
To szczę?
Co?
To?
Ła!
Ja ciebie nie słyszę.
Słyszysz mnie, Tytmati?
No, co on mówi?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Może on mówi, czy my go słyszymy?
Lufer, przestań już nas zapierać! Wiem, że ruszasz ustami, ty wredny dziadzie. Powiedz coś.
Ja was nie słyszę!
To on?
No ta jasne, ta jasne. On tylko rusza ustami.
To on siku chce, czy co?
Nie mam pojęcia.
On po prostu rusza ustami, niby nie słyszy nas. No patrzcie, rusza ustami na sto procent.
Halo?
O, chyba się zaczyna.
Może siku mu się chce.
Martyna będzie dobrze. Tak?
Tak. Mam nadzieję.
Trzyma, trzymamy, trzymają za nas kciuki na pewno.
E, No to połóżcie się tutaj.
Jolo! Jolo!
Co, co on mówi?
Chyba, chyba cię woła.
On, on chyba chce na pewno siku.
Tak ci się wydaje, że chce siku?
Tak, zdecydowanie chce siku.
No to niech im powie.
To chcesz siku? Chyba jednak nie.
To weź tam, idź do niego ktoś, żeby zaprowadzić go do toalety.
E, to połóż się tutaj na łóżku.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, Lufer, co ty chcesz siku, czy co?
Ej, co, po co tu wchodzisz? Nie wchodź tu!
Loki?
No bo... Bo my tam się zastan...
E, proszę stąd wyjść, e, będziemy...
No do, dobra, dobra, dobra.
Nie chcę siku, co oni chcą ode mnie? Będzie dobrze, Martyna.
Mam nadzieję.
Ej, on nie chce siku.
To co on w takim razie chce?
I co tam się dzieje?
No właśnie, nie wiem, no chyba ich coś podłączają do czegoś.
No.
Ty,
Nie mam pojęcia.
Tak, tak.
zaraz, chyba są... Chyba są już pod...
A co w ogóle z tym luferkiem, Bloki?
Ej, a oni... nie- No, okazało się, że on nie chce siku, a teraz chyba...
No to co, no to co, on pajacował?
<gasps> Fuj! Ej, może nie patrzmy w tamtą stronę,
Ej, dobra, dobra, patrzcie.
Jolo, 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 może ty
bo za...
Nie.
sobie usiądź?
Ale nie, bo... Właśnie, ty sobie
<gasps>
Ej.
usiądź.
Ło, zaczynają!
Jolo, ty się sobie siądź tutaj na fotelu.
To nie ma co się ekscytować na tak, to jest poważna
Ale jest mega,
Ej, czy oni bie...
operacja.
nigdy przy tym nie byłem.
Jolo...
Czy pani Marysia bierze skalpel?
Jolo, nie, to nie są obrazki dla ciebie.
Ale fajny nóż!
Ja nie patrzę.
O!
Musimy trzymać kciuki, że wszystko będzie okej.
Ej, chyba się zaczyna!
Mam...
O!
Widzowie, zostawcie teraz łapkę w górę, żeby Luferek wytrzymał tą operację, żeby ją przeżył, tak samo jak Martyna, żeby po prostu obydwoje przeżyli i byli, no, bo Lufer to na pewno przeżyje, ale z Martyną jest większe ryzyko, więc zostawcie teraz łapkę.
Było dobrze.
Chłopie, ona jest...
Dobra, kochani, chyba siedzimy już tutaj z dwie godziny, tam zobaczcie, że oni dalej robią.
Jak dorosnę, to chcę zostać lekarzem.
I jak na razie, jak na razie chyba wszystko idzie ok, bo nie było żadnych problemów, nic nie pikało, więc wydaje mi
Nie wiem, Natek.
Nie, to chyba, znaczy to nic nie słychać, jak
się, że wszystko jest dobrze.
Ola, co Jolo robi?
coś picze. Może tam co chwilę pikać, ale wiesz.
Jolo już jest pewnie zmęczona, co nie, Jolo?
Tak, w dodatku jeszcze widziałam, jak oni tym działają. Mm. To było ohydne.
Poleż sobie, Jolo, spokojnie. Z- Najwyżej ktoś cię odbierze do domu, żebyś poszła się położyć.
Dobra.
Ale patrzcie tam, widzowie, co tam się dzieje. Ciekawe, ile jeszcze to będzie trwało, bo nic, my czekamy dalej. Zobaczymy, co będzie dalej.
Martyna, czy my umarliśmy właśnie teraz?
Tak, Luferku, umarliśmy.
Co? Na serio? Ale jazda. A reszta już wie?
Ech, Luferku, czym się zamartwiasz? Jesteśmy w miejscu, o którym zawsze marzyliśmy, żeby tu być. Tutaj znikają nasze wszystkie smutki i zmartwienia.
Jesteśmy w niebie? Ale czad! To co teraz?
Jeszcze nie wiem, to zależy od nas. Musimy porozmawiać, czy chcemy wrócić, czy nie. Mamy możliwość wyboru, a ja bardzo chcę, bo nie wyobrażam sobie żyć bez was wszystkich.
A co z tobą i Smolaksem? Chcecie być razem czy nie?
Tak, chcę być ze Smolaksem. Kocham go. Nie wyobrażam sobie życia bez niego.
Uff, to dobrze, wiesz, bo chłop by się załamał i tyle by z niego było.
A ty się nie załamiesz? Mówiłeś w tym miejscu, że mnie kochasz. Naprawdę przykro mi, że tak wyszło. To wszystko jest takie smutne.
Rozumiem to, no. Martyna, miłość ci nie wybiera. Myślę, że ja też jestem na nowo zakochany. Miałem różowy kryształek.
Co? Z kim miałeś różowy kryształek?
A nie powiem.
Ech, faceci. Ale pamiętaj o tym, że nawet gdy nie będziemy razem, to zawsze... Ale to zawsze możesz na mnie liczyć w każdej chwili. Możesz do mnie napisać, porozmawiać ze mną o wszystkim.
No okej, dobra. Ale to wy zmywacie naczynia.
Mhm. To wy sprzątacie skarpetki w takim razie.
Ej, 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 dobra, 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 sama tego chciałaś. A wy wynosicie śmieci.
Tak jesteś? W takim razie to wy prasujecie.
Dobra, a wy sprzątacie szambo.
No to wy robicie pranie.
No to wy sprzątacie kible.
A wy zmywacie podłogi?
A wy zmywacie sufit.
No to wyścieracie kurze.
Lufer, wstajemy, udało się!
Udało się?